Witajcie, moje drogie. Dzisiaj film z takiej serii bardziej domowo-organizacyjnej, hashtag perfekcyjna pani domu, <laughs> bo u nas było tak, że razem ze ślubem przyszła ta przeprowadzka i faktycznie właśnie wtedy weszłam w tą rolę żony, ale również pani domu. I już przed ślubem miałam całą listę pewnych zmian i pewnych rzeczy, które bardzo chciałam u nas w domu zastosować. Takich rzeczy właśnie związanych, powiedzmy, z organizacją naszego domu. Jedną z takich rzeczy było planowanie posiłków i lepsze gospodarowanie i zarządzanie jedzeniem, które w domu jest i które kupujemy. Pewnie znacie to z autopsji, te rzeczy, które tam zalegają w lodówce gdzieś z tyłu. Wyglądają już nie za dobrze, nawet jeżeli są jeszcze zdatne do spożycia, to nie bardzo już na nie mamy ochotę. Chciałam coś z tym zrobić i chciałam jakoś tak sprawić, aby otwierając tą lodówkę było nam tutaj dobrze, lepiej i abyśmy jedli same dobre rzeczy i nie musieli się zmagać właśnie z tymi zupełnie nieapetycznymi, dziwnymi rzeczami, które gdzieś tam w tej lodówce nam zalegają przez tygodnie. I żeby sobie z tym poradzić i jakoś to zorganizować, wymyśliłam sobie planowanie posiłków. Wiem, że nie jestem pierwszą osobą, która robi coś takiego i może dla niektórych z Was nie będzie to nic odkrywczego, ale może niektóre z Was uda mi się zachęcić i pokazać same plusy, które z tego wypływają. U nas, od razu uprzedzam, że u nas to planowanie posiłków nie jest takie bardzo skrupulatne. Nie mamy jednego dnia, kiedy zawsze te posiłki planujemy i robimy zakupy, chociaż tak pewnie by było idealnie. U nas wygląda to w ten sposób, że kiedy już właśnie kończy nam się ten zasób potraw, które mieliśmy kupione do ugotowania, wtedy siadam z kartką papieru, patrzę na to, co mamy w lodówce i na podstawie tego, zastanawiając się też, jak te rzeczy wykorzystać oraz na co mamy ochotę, planuję jadłospis. Zawsze też planując ten jadłospis patrzę w kalendarz i patrzę, co mamy w tym tygodniu zaplanowane, bo jeżeli na przykład oboje jesteśmy w rozjazdach, albo mamy jakichś gości, albo jedziemy do kogoś innego w gości, no to ten jadłospis będzie wyglądał inaczej i warto to też właśnie uwzględnić. I kiedy już naniosę do tego jadłospisu wszystkie te ważne wydarzenia, które nas czekają w najbliższym czasie, wtedy wpisuję w ten jadłospis te potrawy, które stwierdzam, że może mogę ugotować z tych rzeczy, które mam, bądź potrawy, na które po prostu mamy ochotę. My też nie jemy nigdy dwudaniowego obiadu, na ogół jemy albo zupę krem, albo po prostu obiad, który też często jest bezmięsny, nie jemy w domu zbyt dużo mięsa. Ale za to staramy się też, aby na kolację było coś ciekawszego niż kanapki i na ogół te nasze kolacje są też czymś takim na ciepło półobiadowym, powiedzmy.
I kiedy już taki jadłospis stworzę i wpiszę wszystkie te rzeczy, na które mamy ochotę, biorę też poprawkę na to, że niektóre rzeczy będziemy jeść 2 dni. Na śniadania wpisuję na ogół kanapki i zastanawiam się, co do tych kanapek będziemy jeść. Czasem są to różnego rodzaju kremy albo pasty, które robię sama, na przykład taki krem czekoladowy, albo hummus, albo masło orzechowe. Jeżeli na którąś z tych rzeczy mamy ochotę, to wpisuję ją do jadłospisu i robię ją potem na początku tygodnia i ona stoi w słoiku zamknięta w lodówce. Kiedy taki jadłospis jest już gotowy, czas na zrobienie listy zakupów, która powstaje chyba najdłużej z całej tej procedury, bo staram się ją ułożyć też chronologicznie i takimi kategoriami: nabiał, suche produkty, owoce i warzywa, aby potem robiąc zakupy w sklepie wszystko szło szybko, sprawnie i przyjemnie. No bo robiąc zakupy raz na tydzień, a tak to właśnie u nas wygląda, te zakupy na ogół trwają długo, są męczące, no i warto to sobie też jakoś w miarę usprawnić. Kiedy te listy zakupów są już gotowe, na ogół po zakupy idzie mój mąż albo idziemy razem, rzadko kiedy chodzę ja. Zakupy robimy i robimy je raz w tygodniu. Czasem okazuje się, że niektórych rzeczy w sklepie nie ma i kiedy nie ma go w pierwszym, drugim i trzecim sklepie, które są w naszej okolicy, no to zostawiamy tą rzecz i tą potrawę przenosimy na kolejny dzień, albo w ogóle z niej rezygnujemy, albo po prostu dokupujemy tą rzecz po paru dniach. Takimi rzeczami, które kupujemy na świeżo, jest pieczywo, czasem właśnie jakieś mięso, a warzywa tak naprawdę kupujemy właśnie z takim tygodniowym, powiedzmy, wyprzedzeniem. Kupujemy raz na tydzień, też z takim założeniem, że pod koniec tego tygodnia jemy na ogół takie rzeczy, które nie wymagają świeżych warzyw, które szybko się psują. Tego typu potrawy jemy na samym początku tygodnia. No i co? Dzięki temu zaoszczędzamy bardzo dużo czasu, bo zawsze, kiedy jest ta godzina, powiedzmy 11 czy 12, kiedy pora ugotować obiad, ja wiem, co na ten obiad będzie i wiem, że wszystkie produkty do ugotowania tego obiadu mam już w lodówce. I to jest bardzo duży plus, który oszczędza mi wiele nerwów i wiele szukania, biegania i zastanawiania się, co dziś na obiad. Poza tym w tygodniu idziemy tylko raz do sklepu, dzięki czemu raz, że tego czasu mamy więcej, a dwa, że wydajemy też na te zakupy mniej, no bo nie ściągamy z półek różnych przypadkowych rzeczy, a taka sytuacja, że idę do sklepu kupić coś na obiad i w sklepie decyduję, co na ten obiad kupię, jest prostą drogą do tego, żeby potem zmarnowało się bardzo dużo tego jedzenia, które kupujemy. Dlatego u nas na ogół to się nie dzieje. Taką rzeczą, która też bardzo ułatwia mi to gotowanie, jest przepiśnik, który mam i do którego wpisuję wszystkie potrawy, które albo jedliśmy u kogoś i poprosiłam jakąś kumpelę o przepis, albo takie, które skądś też gdzieś tam znalazłam i testowałam i bardzo nam posmakowały. Dzięki czemu tworzę taką bazę przepisów, które oboje lubimy i do której potem sięgam właśnie szykując takie nasze tygodniowe menu. Bo nie ma co się oszukiwać, że w tym takim naszym arsenale potraw, które jemy w domu, tak naprawdę ciągle powtarza się to samo. Nie jemy przez cały rok 365 różnych potraw, tylko to są klasyki. U każdego jest zupa pomidorowa, u każdego są różne jednogarnkowe potrawy. I u nas też tak jest i czasem znajdujemy coś nowego z na przykład kwestii smaku albo kuchni Lidla, z których bardzo lubimy korzystać, a czasem po prostu wracamy do tych klasyków, które pojawiają się u nas często. I co też ważne, czasem, kiedy ugotuję czegoś za dużo i jemy to już jeden dzień i drugi dzień i już na ten trzeci zupełnie nie mamy ochoty, chcemy czegoś nowego, no to taką rzecz mrożę. Najczęściej są to właśnie zupy, które w torebkach strunowych przechowuję w zamrażalniku i potem w jakichś sytuacjach kryzysowych, kiedy, nie wiem, przyjdą do nas goście, potrzebujemy <laughs> dodatkowego jedzenia, albo kiedy po prostu coś tam się zadziało z tym menu, no to te rzeczy też są takie na czarną godzinę i bardzo jesteśmy z tego zadowoleni. Jestem bardzo ciekawa, czy Wy też korzystacie z takiego sposobu na ułatwienie sobie życia. Jak u Was wygląda właśnie ta organizacja od strony zakupowo-kulinarnej w Waszych domach. Koniecznie dajcie mi znać w komentarzach, a ja zapraszam Was do mojego Instagrama i do zobaczenia w następnym filmie. Na razie, pa pa!